Czy Rihanna byłaby headlinerem Open'era, gdyby pasował jej wcześniejszy termin?
Nie, uważam, że znaleźliśmy najlepsze możliwe rozwiązanie, ponieważ będzie szczególnie ten zestaw Rihanna, wcześniej Dizzee Rascal, świetnym, zabawowym zakończeniem festiwalu. Od początku, akurat w przeciwieństwie do wielu moich kolegów i koleżanek typu Roskilde, T in the Park, gdzie Rihanna jest regularnym headlinerem, ja chciałem znaleźć formułę, która umożliwi przyjście na ten koncert osobom, które nie są zainteresowane i odwrotnie, pozostanie festiwalowiczom. Mam wrażenie, że to rozwiązanie jest optymalne. Ja jest, bardzo się cieszę z tego koncertu osobiście i wiem, że bardzo, bardzo dużo festiwalowiczów na niego zostanie i na pewno to będzie wyjątkowy koncert. Oczywiście jest też kwestia samej Rihanny, która nie wiedzieć czemu albo wiedzieć czemu jest taką postacią w świecie muzyki pop, która się zawsze ktoś nią jest, która jest bardzo powszechnie akceptowana, czyli od środowiska alternatywnego po środowisko popowe. Przypomnę, że to jej płyty są recenzowane przez najważniejsze alternatywne blogi na świecie, a, a dziewięćdziesiąt pięć procent innych artystów mainstreamowych nie. Z jakiegoś powodu i myślę, że wszyscy tutaj będziemy mieli doskonały czas na zakończenie festiwalu, właściwie nie zakończenie festiwalu, czyli bo zamyka Steve Reich, ale na, w tym dodatkowym dniu. I, I ja mam takie poczucie, że festiwal, zawsze o tym mówię, nawet czasami do znudzenia, musi przełamywać pewne bariery. Dla mnie ten dodatkowy koncert jest też przełamaniem pewnej bariery i jestem przekonany, że to się świetnie sprawdzi.